Naszym dzisiejszym gościem był Piotr Matecki, który opowiadał o marketingu sportowym. Panie Piotrze, skąd w ogóle ta specyfikacja pana? Skąd to zainteresowanie marketingiem sportowym?
Znaczy, zrodziło się to rzeczywiście jeszcze na studiach, kiedy generalnie wiedziałem, jaki obszar wy, wybrać i, i ten sport był takim jeszcze nieuporządkowanym obszarem te dwanaście trzynaście lat temu. No i zajęliśmy się jego specyfiką, na pewno to, że wzbudza emocje, to, że jest specyficzny konsument, to, że pozyskać sponsora nie jest wcale tak łatwo, to, że zarządzać klubem nie jest tak łatwo, sprawiło, że ta dziedzina zaczęła się rozwijać jako taka troszkę niezależna, co rzeczywiście pokazują ostatnie lata, że angażowanie się biznesu w sport i zarządzanie sportem, no już niejednemu się niestety nie udało.
Mhm. Czy trzeba mieć jakieś specyficzne, odpowiednie skille, jakieś umiejętności, by zająć się właśnie marketingiem sportowym?
Ja uważam, że nie do końca. Oczywiście jest dużo takich ukierunkowanych studiów i tam pewnie parę przedmiotów należałoby ukierunkować, jeśli chodzi o komunikację z mediami, właśnie tą segmentację kibiców, konsumenta. Troszkę tutaj te zajęcia powinny nieco się różnić, natomiast wydaje mi się, że absolwent dobrego kierunku, dobrej uczelni marketingu spokojnie sobie poradzi w sporcie, bo ma te podstawy, wie jak dotrzeć, jakie narzędzia należy wykorzystywać i, i wydaje mi się, że, że nie. Mylnie jest chyba troszeczkę postrzegane to, że trzeba być kibicem określonego klubu, żeby pracować w takim klubie. <laughs> Z mojego doświadczenia wynika, że to jest, to jest chyba właśnie wręcz czasami niepożądane, bo zbyt emocjonalnie podchodzimy do, do klubu sportowego, wówczas pracując w nim, zapominając często o swojej ścieżce kariery, o własnym rozwoju, rozwoju osobistym, bo myślimy przez pryzmat tego kibica, który nagle jesteśmy w marketingu dużego klubu, który kochałem od dawna, a tak naprawdę nie zawsze rozwijamy swoje wszystkie umiejętności, które moglibyśmy w innej branży rozwinąć.
Mhm. Jeżeli tak na koniec mógłby Pan bezpośrednio już do kamery naszym widzom taką złotą radę wujka Piotra, na czym powinniśmy się skupić, chcąc zająć się właśnie marketingiem sportowym, by zaistnieć właśnie w tej branży?
No myślę, że trzeba się zaangażować czasami w formie wolontariatu, a więc starać się pokazać organizacji sportowej, że, że możemy jej pomóc.
Trudno jest często przekonać działaczy zarządzających do marketingu sportowego, ale właśnie jeśli miałbym w jakiś sposób zachęcić i przekonać, to, to trzeba trochę wytrwałości, e, takiego podejścia wolontariackiego, które obserwuję, że wśród studentów e, niestety zanika. Ta idea wolontariatu, angażowania się w dodatkowe projekty, koła naukowe, a to jednak w sporcie jest bardzo ważne, co dzisiaj starałem się powiedzieć odnośnie tego budowania relacji. To dzięki temu, że poznamy kogoś w, kołu, w kole naukowym czy przy okazji jakiejś imprezy sportowej, no sprawia to, że możemy w przyszłości wykorzystać tą znajomość, a niektórzy studenci zamykają się, wyjeżdżają za granicę, bo się cieszą tym, że pracują w Wielkiej Brytanii, a tak naprawdę czy myją naczynia, a nie próbują to jednak walczyć o to, o to żeby w sporcie, w sporcie mimo wszystko pracować, mając często fajne portfolio, chociażby jako zawodnik, czy jako osoba, która gdzieś tam pracowała przy sporcie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.